Cześć, tu Weronika. Chcę przedstawić Ci dynamiczne Surjanamaskar, czyli powitanie słońca, jako wielowymiarową praktykę korzystnie wpływającą na sprawność fizyczną i zdrowie. Zainspirowana wiedzą i doświadczeniem doktora Krzysztofa Steca, autora książki Dynamiczne Surjanamaskar oraz wielu artykułów naukowych na ten temat, wprowadziłam regularną praktykę do swojego życia, a korzyściami chcę się podzielić z Tobą. Prezentowana tutaj sekwencja to tak zwana seria Rishikesh. A ponieważ praktyka Surjanamaskar ma pozostawiać nas z poczuciem ożywienia i entuzjazmu, a nie wyczerpania, należy ją intensyfikować z czasem, zwiększając ilość i tempo powtórzeń. Pierwszym krokiem jest opanowanie wszystkich pozycji, a są to kolejno Pranamasana, ręce złożone na klatce piersiowej, Hasta Uttanasana, pozycja uniesionych rąk, rozciągająca przód ciała. Pada Hastasana, czyli skłon w przód z dłońmi przy stopach. Tutaj koncentrujemy się na odczuciach płynących z tyłu ciała. Kolejna pozycja to Ashwa Sanchalanasana, czyli pozycja jeźdźca z jedną nogą w wykroku, rozciągająca rejon miednicy. Parvatasana, czyli pozycja góry, kojarzona również z pozycją psa z głową w dół, kiedy ciało przybiera kształt odwróconej litery V. Pozycja między innymi wzmacnia nadgarstki i ma również odprężyć kręgosłup. Ashtanga Namaskar, czyli pozycja ośmiu punktów podparcia, przede wszystkim wzmacniająca obszar klatki piersiowej i obręcz barkową. Bhujangasana, czyli pozycja kobry, pozycja otwierająca przód ciała i wzmacniająca mięśnie pleców. I kolejno powrót przez te same pozycje. Na pierwszym etapie praktyki w każdej pozycji zostajemy na kilka oddechów, zwracając uwagę na cechy szczególne pozycji, analizując swoją postawę i odczucia, które się pojawiają. Po opanowaniu podstawowej sekwencji można przejść do poziomu drugiego praktyki, czyli synchronizacji ruchu z oddechem. I poziom drugi. Na tym etapie każdy ruch odpowiada wdechowi lub wydechowi.
Na poziomie drugim możemy rozwijać swoją świadomość oddziaływania oddechu na wykonywane pozycje. Obserwować rozszerzanie się i kurczenie ciała podczas oddychania i wykonywania asan. Obserwować powietrze w nozdrzach lub praktykować równocześnie oddech ujjayi, koncentrując się na dźwięku, który pojawia się podczas oddechu. Najlepszym sposobem osiągania postępu w praktyce jest najpierw próba zwiększania ilości powtórzeń Suryanamaskar, a nie zwiększania tempa ich wykonywania. Poziom trzeci praktyki możemy rozpocząć, kiedy nie sprawia nam problemu płynne wykonywanie pozycji i przejść między nimi. Etap trzeci to forma wykonywania powitań słońca w synchronizacji z oddechem, a jednocześnie swoista medytacja i praca z mantrami. Można podczas wykonywania kolejnych asan powtarzać mantry Bija, mantry Surya lub pracować z mantrą Om. Poziom czwarty praktyki to przede wszystkim praca nad zwiększeniem jej tempa. Na tym etapie nasza praktyka przybiera formę treningu aerobowego. Jest to poziom najbardziej zaawansowany, kiedy nasz oddech płynie wolniej niż wykonywane ruchy.
Tradycyjnie dąży się do wykonywania stu ośmiu powtórzeń dynamicznego Suryanamaskar, co na poziomie czwartym przy dużym tempie wykonywania można osiągnąć nawet w czasie piętnastu minut. Najlepsi adepci są w stanie wykonać tysiąc rund dynamicznego Suryanamaskar w czasie nieco ponad dwóch godzin.
Dzięki wytrwałemu i regularnemu treningowi można uzyskać tempo nawet siedem i pół do ośmiu sekund na jedną rundę. Poziom czwarty czyni z Suryanamaskar praktykę oczyszczającą.
Dynamiczne Suryanamaskar pozwala rozwijać siłę nie tylko ciała, ale również umysłu. Wymaga zaangażowania i oddania. Rozwija w nas tapasję, czyli żarliwą praktykę duchową.
Wspomniana tutaj książka Dynamiczne Suryanamaskar oraz artykuły naukowe są źródłem informacji o pozytywnych skutkach praktyki na zdrowie fizyczne i psychiczne. Praktyka powitań słońca to przede wszystkim profilaktyka chorób układu krążenia, dolegliwości układu ruchu, ale również profilaktyka zdrowia psychicznego i narzędzie do radzenia sobie ze stresem. Informacje o publikacjach znajdą się w opisie tego filmu. Praktykę można również dostosowywać w zgodzie z myślą ajurwedyjską, w zależności od tego, którą doszę chcemy równoważyć. Taka adnotacja również znajduje się w książce. Praktyka z rana wzmacnia nas i ożywia na cały dzień. Dla mnie samej to sposób na szlifowanie swojego charakteru, dyscypliny, siły fizycznej i mentalnej.
Wytrwała, długoletnia praktyka jest dla mnie nieodłączną częścią mojej ścieżki rozwoju. Nie traktuję jej tylko jako treningu sprawności fizycznej. Jest dla mnie czymś znacznie większym. Praktyka dynamicznego Surjanamaskar pozostawia spokojny, oczyszczony umysł, co ułatwia mi następnie praktykę pranayamy lub medytacji. Zwłaszcza w sezonie jesienno-zimowym, kiedy pogoda nie zachęca do aktywności na dworze, jest też formą łatwo dostępnego treningu. Pozwala mi się rozgrzać, pozbyć letargu, znużenia, charakterystycznych dla tych pór roku. Ale o korzystnym wpływie praktyki należy się przekonać samemu i zintegrować wiedzę z własnym doświadczeniem. Na koniec praktyki warto zwolnić tempo, wrócić do synchronizacji ruchu z oddechem, a następnie pozostać w pozycji stojącej przez chwilkę. Nieodłącznym elementem praktyki jest końcowa śavasana, czyli pozycja martwego ciała. Jest to czas na zintegrowanie doświadczeń po praktyce dynamicznego Surjanamaskar, danie sobie chwili na unormowanie parametrów fizjologicznych. Staramy się tutaj nie manipulować oddechem, odpoczywać i pozwolić sobie wejść w stan relaksu. Mam nadzieję, że ten film zachęci Cię do praktyki dynamicznego Surjanamaskar. Owocnej praktyki. Do zobaczenia.